Rzeczą, którą bym chciał jeszcze powiedzieć, no to jest, słuchajcie, kwestia pokus. Pokusy to jest piękny temat. Uważam, że to jest coś wspaniałego, bo yy, pokusa jako taka to oczywiście też nie należy do czegoś, z czego my się spowiadamy. Nie spowiadamy się z pokus. Dlaczego? No bo pokusy nie są działaniem człowieka. Pokusy po prostu są w człowieku. One są jednym z takich głównych, jednym z takich głównych broni, które ma na nas przygotowane zły duch. One będą nas atakować, będą bardzo upierdliwe. Natomiast jako takie, jako takie ciężko zaliczyć do kategorii grzechu. I teraz trochę jeszcze więcej o pokusach. Zejdźmy troszeczkę głębiej. My taki haczyk, który, który ma ją pokusę na nas, to jest to, ja sobie to nazwałem, oczywiście liczby są dosyć, dosyć umowne. Myślę, że większość pokus składa się w siedemdziesięciu procentach z prawdy i w trzydziestu procentach z kłamstwa. I teraz y, oczywiście jest, te cyferki są umowne, ale warto zobaczyć, że, że większość pokus ma w sobie coś z prawdy. Co za tym idzie, bo gdyby całe składało się ze kłamstwa, to my byśmy bardzo łatwo wytropili, byłoby nam bardzo prosto je odrzucić. Natomiast ponieważ mają w sobie trochę prawdy, no to my, mając świadomość tego, że coś tam w tej pokusie z prawdy jest, no coś, i oczywiście jak sobie popatrzymy na całą pokusę, to coś nam tam nie klika, coś nam się wydaje, że jest jakiś zgrzyt, że jest jakiś fałsz, ale z drugiej strony przecież jest tam trochę prawdy. Teraz, żeby, ja rozumiem, że to może brzmieć troszeczkę abstrakcyjnie, żeby to przełożyć na jakiś konkret. Mamy Adama i Ewę i mamy pokusę z raju. Przychodzi sobie ten, przychodzi, no przychodzi wtedy wąż do Ewy i mówi, no słuchaj, no przecież Pan Bóg wam zakazał jeść owoce ze wszystkich drzew tego ogrodu. No i cóż, no jakiś zakaz był, jakichś owoców jeść nie można, z jakichś drzew tak, ale cała reszta się już nie, nie, nie klika, cała, cała reszta już nie jest prawdą. No i teraz jakby droga prosta do zła wiedzie w, po tym, że ja zaczynam z pokusą dialogować. Nie? To znaczy, mając świadomość, że coś tam jest z prawdy, ja staram się z tą pokusą dialogować, czyli tak jakbym starał się złego ducha szatana przekonać, że jednak nie ma racji. I w tym momencie, kiedy zaczynam z pokusą dialogować, wtedy już przegrałem. Wtedy już najprawdopodobniej zaraz upadnę w grzech.
Bo patrzymy, że jak Ewa zaczyna dialogować, no to się okazuje, że te owoce jednak w sumie to nie są aż takie złe, nie wyglądają aż tak źle, że, że w sumie można by je dotknąć, w sumie to można by je skosztować, bo przecież nagroda, którą obiecuje nam zły duch, jest dosyć atrakcyjna. I załóżmy, że się z kimś pokłóciłem, no inaczej, ktoś mi powiedział coś złego, ktoś mnie wymyślał, ktoś mnie nieuczciwie potraktował, załóżmy, że to będzie proboszcz. Załóżmy, że proboszcz mnie jakoś źle potraktował, no i teraz yy, ja do proboszcza mam bardzo trudne do przeżycia uczucia. Nie? Czuję się niedowartościowany, yy, czuję, że, że jakoś nie zostałem zauważony, mało tego, że zostałem niedoceniony. Yy, no i przychodzi mi taka pokusa, że na przykład, żeby, yy, żeby w, w otoczeniu jakichś moich bliskich znajomych z parafii coś o proboszczu złego powiedzieć. Nie? Żeby coś o proboszczu złego powiedzieć. Żeby go na przykład oczernić. Nie? Żeby powiedzieć na przykład jakiś taki y, fakt z jego życia, który będzie prawdziwy, ale który go postawi w złym świetle. Na przykład, że ma zły, brzydki oddech, że mu śmierdzi z ust. No i teraz, czy mówię, czy bym powiedział prawdę? Oczywiście powiedziałbym prawdę. Czy jak i, i pokusa może mi mówić, słuchaj, no przecież, przecież on się na tobie, on ciebie źle potraktował, no to chyba masz prawo się zemścić, nie? Przecież on ciebie nie zauważył, przecież on ci powiedział to czy tamto, przecież y, on i tak się tego nie dowie, nie? Że ty o nim powiesz coś złego. Mało tego, powiesz przecież prawdę, nie, nie skłamiesz. Więc y, i na te wszystkie elementy, które, które pokusa będzie mi mówić, ja powiem, że oczywiście tak, tak jest, nie? Jest to, jest to prawdą, tak? Znaczy czuję się źle, czuję się niedowartościowany, jest to prawdą, ale z drugiej strony, czy to jest dobrze kogoś oczerniać? Nie? Czy to jest dobrze jakby w taki sposób, w taki sposób działać? No właściwie to nie. Ale zobaczcie, że pokusa ma w sobie coś z kłamstwa, ale ma też bardzo dużo z prawdy. I pewnie gdybyśmy sobie większość naszych pokus przeanalizowali, to byśmy gdzieś do takiego tematu doszli. Ja w ogóle myślę sobie, że pokusy dobrze sobie analizować, nie? Na chłodno, szczególnie już po jakimś czasie, żeby zobaczyć, w jaki sposób one na nas działają, dlaczego. I tutaj przywołam znowu Ignacego Loyolę, czyli założyciela naszego zakonu. Mianowicie Ignacy powiedział, że człowiek jest jak zamek, a zły duch jest jak dobry generał, który robi ostrzał. I teraz dobry generał w zamek nigdy nie uderzy od najsilniejszej strony, tylko od najsłabszej.
Dlaczego? No bo chce ten zamek zdobyć. Nie? Czyli zły duch, który nas kusi, który wrzuca nam pokusy, nie będzie nam wrzucał pokus od naszych najsilniejszych stron. Wybada sobie, gdzie są nasze najsłabsze i potem będzie ładować właśnie w te najsłabsze strony. Dlatego też dobrze jest zanalizować sobie i zobaczyć, gdzie ja najczęściej jestem kuszony. Po co? Po to, żeby zlokalizować swoją najsłabszą stronę. Ja na przykład wiem, że u mnie to jest kompleks niższości. To jest taka rzecz, z którą ja mam często problem. I jak jestem kuszony, to bardzo często po tej linii. Nie? Myślę sobie, że warto sobie jakby przeanalizować swoje pokusy. Po co? Ano po to, żeby z jednej strony nas pokusa nie zaskoczyła, a po drugie, żeby, żeby, żeby w sobie zacząć jakoś tę trudniejszą sferę umacniać. Nie? To znaczy, że jeżeli ja na przykład zobaczę, że, że mam problem na przykład z jakimś kompleksem niższości czy czymkolwiek, no to może warto się skontaktować z kimś, kto będzie mi w tym jakoś w stanie pomóc. Może mój ojciec duchowy, będę w stanie z nim jakoś to przegadać, może psycholog, może terapia. To wszystko jest dla ludzi, nie? Bo sensowne będzie umacniać ten swój y, słabszy element muru obronnego, no bo właśnie w niego będzie nas uderzać zły duch, tak? Żeby do nas miał, nie miał aż tak dobrego dostępu. Yy, zobaczcie, że, yy, że to jest takie podejście, które nam proponuje tradycja katolicka, jeżeli chodzi o traktowanie pokus. Bo w pewnym momencie się okazuje, że najlepszym sposobem na pokusy wcale nie jest to, że ja się będę oblewać wodą, wodą święconą, tylko, co niektórzy stosują, ale że ja będę pokusy, uwaga, bagatelizować. Bo pokusy bardzo często jest tak, że mają też w sobie jakieś mechanizmy psychiczne związane z tym, że na przykład mam problemy z natrętnymi myślami albo z innymi natręctwami. No i teraz yy, będą do mnie te pokusy wracać, będą mnie, będą mnie próbować rozstrzelać, yy, a najlepszy, a myśli natrętne i też pokusy najczęściej żywią się zwyczajnie uwagą. Więc im mniej ja na nie zwracam uwagi, to znaczy po prostu je bagatelizuję, nie wchodzę z nimi w dialog, tym się okazuje, że one będą miały mniejszą siłę. To jest pokusa. W tym temacie jeszcze, czy, czy troszeczkę obok,